Na deskach Chorzowskiego Centrum Kultury wystawiono spektakl Old Love. Sztuka pełna humoru podejmująca zagadnienia tego, czy ludzie w pewnym wieku powinni myśleć o miłości, zwłaszcza miłości fizycznej.
Historia mężczyzny w kwiecie wieku, który od, przez dwadzieścia pięć lat walczy o względy pewnej kobiety, przy tym, że e, wtedy, kiedy była mężatką, był na tyle honorowy, że tylko się podkochiwał, ale kiedy okazało się, że jej mąż umarł, to uznał, że to jest ten moment. No ale kobieta go nie chce. No i od niego zależy, żeby ją przekonać, żeby go jednak chciała.
Przedstawienie swoją premierę miało rok temu. Od tego czasu spotyka się z pozytywnymi recenzjami oraz przychylnością publiczności.
Wszędzie, gdzie gramy, bardzo się podoba. To jest inteligentna komedia. Inteligentna, czyli to nie jest farsa, że boki zrywać, wymagająca no, odrobiny inteligencji od widza, ale tym bardziej widzę i wiem, że widzom się to podoba, ale też jest bardzo wzruszająca. Mnóstwo kobiet płacze, <laughs> ale z uśmiechem na twarzy. Fantastyczny materiał aktorski, jak to się mówi w naszym slangu, jest co grać.
W spektaklu wystąpili Małgorzata Ostrowska-Królikowska, Zuza Grabowska, Paweł Domagała oraz Artur Barciś.
Bardzo serdecznie pozdrawiam Chorzów, Chorzowian i widzów telewizji Com T V. Wszystkiego dobrego. Zjadłaby pani ze mną kolację?
Przed chwilą pochowałam męża, proszę pana.
No, no właśnie dlatego pomyślałem, że teraz znajdzie pani dla mnie czas.
Nie, dziękuję, nie.